Dzień dobry, drodzy widzowie! Jestem Bajka i zapraszam na urodowy vlog Bajki, ale taki na wizji. Dzisiaj będziemy rozmawiać o różu do policzków. Krok pierwszy. Nałóż go na pędzel.
Rety, super, kręcisz filmiki? Co tam, ludzie? To ja, Brawurka, i jestem super! O, zaraz pochłonę kamerę. Au, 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 au.
Możesz wreszcie przestać? Brawurka zabrała mi róż, więc pokażę wam, jak czeszę włosy. Krok pierwszy. Wybierzcie szczotkę.
To moja szczotka?
Nie używasz jej teraz.
Wszystkie swoje rzeczy trzymam na wyznaczonych przeze mnie miejscach. Poza tym zawsze psujesz moją własność.
Ach, to nieprawda!
Prawda!
Nieprawda! Krok numer 2. Delikatnie rozczesz włosy.
Co to było?
Nic takiego. Szminki są ładne. Pomalujmy się szminką. Krok pierwszy.
Profesor mówi, że masz złożyć ubrania. Dlaczego nie złożyłaś ubrań? Kiedy złożysz ubrania?
Brawurko! Nie widzisz, że nagrywam filmik urodowy? Okropne pranie! Okropna brawurka!
Brawurka rządzi!
Nikt nie uważa, że rządzisz!
Brawurka rządzi.
Gdzie jest moja szminka? Profesorze! Krok pierwszy.
O, tutaj jest.
Bam! Patrz, jakie mam wielkie armaty!
Idź sobie stąd, brawurko!
Ale kamera mnie kocha!
Brawurko, wracaj tu! Słyszysz mnie? Chodź tutaj!
Stoję na głowie!
Bip.
Jesteście złośliwe i nieznośne!
Bip.
Dziewczyny!
Wiggity, wiggity, ła!
Krok pierwszy. Leżenie na kanapie. Wracamy do urodowego bloga bajki. Zobaczmy teraz, jak to wszystko wyszło.
Bardzo ci dziękuję, Bajko. Czy jestem już gotowy na wybieg? Subskrybujcie i dajcie łapkę w górę. Dobrze to powiedziałem?
Mhm, doskonale!
To było bardzo przydatne.